Nad malowniczą rzeką Narew właśnie nadszedł chwilowy moment jesiennej ciszy. Widok z lotu ptaka ukazuje, jak dolina Narwi przemienia się w zimową krainę, a pierwszy śnieg nadaje temu miejscu niepowtarzalny urok. Rzeka Narew, spokojnie płynąc przez białe krajobrazy, staje się ponownie głównym bohaterem tej historii. Jej brzegi stanowią ramy malowanej przez naturę opowieści znad Narwi.
Opowieści znad Narwi.
Listopad przyzwyczaił nas do typowo jesiennych widoków. Narew, malownicza rzeka płynąca przez okolice, była otoczona kolorami do dziś. Pierwszy śnieg przykrył kolory jedną białą barwą. Delikatny szmer opadających płatków śniegu, które jak białe puchowe koce na chwilę przykryły rzekę i jej otoczenie, budzi zastanowienie. Czy to efemeryczna wizyta, czy może zima zamierza zagościć na dłużej tej jesieni? Trudno znaleźć odpowiedź na to pytanie. Jednak w tym magicznym przejściu między jesienią a zimą natura ukazuje nam, że zmiany są nieuniknione, ale równocześnie piękne. Nad rzeką Narew, kiedy jesień przeplata się z zimą, a ten nieoczekiwany taniec dwóch pór roku maluje krajobraz w jeszcze bardziej niezwykłe barwy, złoto-żółte liście na drzewach porastające górę Królowej Bony wydają się być ostatnim hołdem ku jesieni. Te kruche skarby natury nie zdążyły jeszcze opaść, zaskoczone nagłym przyjściem zimowej aury.
Opowieść znad Narwi powoli dobiega końca. Grodzisko w Starej Łomży nad rzeką Narew może być wstępem do tej krainy, ukrytej w dolinie Narwi.